Hejka! Dziś będzie coś, czego jeszcze nie było na tym kanale, a mianowicie test farb akwarelowych. Farby te nabyłam w Empiku, a są one z firmy Creadu. Jak widzicie, kolory wyglądają na bardzo ciemne, a w rzeczywistości są jasne i nasycone. W zestawie są także pędzelek, ołówek, gumka i temperówka. Dobrze, aby nie przedłużać, pokażę Wam próbnik barw i zacznijmy testowe malowanie co się spodziewało takich kolorków? no kiedy kupowałam te akwarele na pewno nie. są że będą o wiele ciemniejsze, no ale ładne są. bo są nieco ciemniejsze, a szczególnie ten kolor się różni, bo w realu jest taki mniej brzoskwiniowy, a bardziej podchodzi pod fiolet jeszcze na szybko wam pokażę moją pracę wykonaną dzisiaj na takiej małej desce, na takiej płótno desce praca ta wygląda nieco jak wykonana farbami akrylowymi, gwaszem albo olejami najbardziej przypomina gważ ze względu na to tło he dobra zaraz, zaraz będzie to Testowe malowanie. Bum, bum, bła. Kiedy maluję tymi farbami, odnoszę wrażenie używania niesamowicie drogich i profesjonalnych akwareli. Są one jednak ze średniej półki cenowej. Sama nie wiem, o czym mam mówić, więc błąk, że sobie czytam, co ja mam mówić na filmie. A tak w ogóle, To kto usłyszał, że mówię tak, jakoś bym czytała? Kto się wcześniej zorientował? Piszcie w komentarzach. Nie wiem, co mam mówić. Tak wiem, że się powtarzam. Dobra, to aby wam coś powiedzieć, to gram w MSP i nazywam się Mirando Slol. No to chwilę polecimy na spontaniem. No, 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 nie wiem, co ja mam mówić. A tu zostało jeszcze sporo minut. O, o zaproponuję wam yy, pomysły na dwa następne odcinki. Albo będę rysować swoje zwierzaki z MSP, albo będzie jak zrobić drucikowego smoczka albo jakieś pomysły może na kartki hmm. na przykład na dzień babci, albo dziadko, czy coś no, mogą być takie pomysły na kartki. No, to może coś powiem o tym, co się dzieje na ekranie. Coś No, dobra. Więc tak. Aktualnie maluję podłoże pracy. Tak, w niektórych miejscach może coś tam uciąć, jakieś szczególiki malowania, nakładanie kolejnej warstwy, by to fajniej pokryło. No, ale myślę, że chyba nie będzie z tego powodu jakiejś problematycznej lamy, prawda? Hehe. Problematyczne lama. No i ogólnie no to jakby ktoś coś słyszał. jakieś szmerki w tle. Przepraszam. Ale no tutaj też trwają w tym domu rozmowy telefoniczne. No i wiecie. Zdarza się, iż taka rozmowa postanowi przyjść na nagranie. Mam nadzieję, że nie. Ten czarny w akwarelach jest taki napigmentowany. To jest jak jakiś akryl, czy coś taka, taka, pigmentacja, super. No i. No dobra, może jak jakiś troszeczkę słabszy akryl, ale akryl jakiś bardziej. No tutaj akurat widać taką bardziej akwarelowość. Chociaż to też dlatego, że ja tymi farbami jeszcze takiego niczego nie robiłam na papierze. Bo są takie płótne deseczki. Jak ja Wam już mówiłam na początku filmu, z tego co wiem. Ewentualnie na końcu, nie wiem. No co jeszcze, czemu się nic nie dzieje? No, napatrzcie no się. O! A nabierałam farbę. zrobię zrobienia takiego tła. A w ogóle to co mnie do tego obrazka zainspirowało. Podczas wieczornej jazdy samochodem przez okno był bardzo podobny widoczek było taka czarna ziemia drzewko takie niebieskie niebo takie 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 fajniutkie. Smoka tam oczywiście nie było ani niczego na niebie, ale ja jak to ja muszę coś tam od siebie dodać. No a tak naprawdę to serio nie spodziewałam się takich kolorów. Myślałam, że one będą ciemniejsze. I szczerze to w kostkach te korol, ko, kolory w porównaniu do tych... Te, takiego efektu jak jest na papierze bo naprawdę te kolory w kostkach, to one są jakieś brzydkie i niezbyt fajne, niezaciekawe. Ale czarny, czarny jest idealnie wzorowany. No, czarny, no to to, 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 to jest generacja. I, i z czarnym kostką się musimy zgodzić, że jest taka jak, jak na papierze, bo jest taki ładny czarny. N nasycony, że tak powiem, nie, bo nasycony jest taki, że ten kolor jest taki żywy. To jest taki napigmentowany, ciemny, czarny. W ogóle to ten kolor się nazywa Głęboka czerni. No, jak widzicie, to do nieba użyłam. Używam dwóch kolorów. Takie, to, Tak jakby się ktoś nie zorientował, istnieje takie coś jak edycja. I, nag i nagrywam. To, co teraz do Was w tej sekundzie mówię, to ja nagrywam to e, już dzień po rysowaniu. I nie mam takich to teraz świeżych doświadczeń, czy tak do to nagle. Ale myślę, że one tutaj się jak najbardziej. To będzie najlepsze. No, wstecz. No. Na to jest. Cały ten...

Ciasto marchewkowe i mosto z brokułami. A wiesz kto lubi brokuły? Dobrze, witam Was po skończonym rysowaniu. Więc tak, akwarele są super świetne. O, i jeszcze taka ciekawostka. Widzicie? Wyjmuje się z tego takiego metalowego opakowanka i... Można wyciągać kostki. Może taki nic wielkiego, ale jest ja się z tego bardzo cieszę. Bo to dowodzi profesjonalność tych akwareli bardziej oprócz tego, że są świetnej jakości. Bo mogą być akwarele świetnej jakości, nieprofesjonalne i będzie widać potem czy sobie wymią Nie, ja, ja tylko żartowałam. Wcale nie będzie potem widać. O! A jeszcze te akwarele kosztowały 30 albo 40 zł no. Dobra, no to pa i do zobaczenia w następnym odcinku.